Marcin, mamy Jelcza, no to odpalamy Stara 244. Poproszę Cię o wyjazd tego wspaniałego klasyka. Jedna z trzech najstarszych ochotniczych straży pożarnych. 1879 rok. To jest samochód. Niezastąpiony, niezawodny. Ok, i teraz zrobimy. I zapraszam, przegląd skrytek zrobimy. Pokaż kabinę, bo tutaj mamy kierowca, dowódca.
Kabina zielona, kierowca, dowódca oraz podział bojowy, 4 osoby.
Ok, i teraz lecimy skryteczki.
Aparaty.
Lecimy. Druga skrytka.
Aparaty. Tutaj mamy typowo sprzęt.
Następna skryteczka.
R1, pompa szlamowa, pompa pływająca, agregat prądotwórczy,
O.
filarki spalinowe tarczowa i
Ok, lecimy dalej. I dostęp do autopompy.
mamy tutaj.
I poproszę Cię o pokaz sygnalizacji. To jestem ja, OSP Nieszawa. Dzięki. Piąsteczka. Piąteczka, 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 żółwik. O, dobra. Okej, mamy to.
Żebyś